Witajcie w kolejnym odcinku recenzji. Dzisiaj przed Wami Peugeotik. Po raz kolejny Peugeotik. Tym razem Peugeotik tysiąc siedem bądź, bądź dziesięć zero siedem, w zależności jak kto woli go nazywać. Samochód bardzo sympatyczny, bardzo lekki w prowadzeniu. Nie jest to mały samochód, mimo że może taki się wydawać. W środku ma naprawdę ogrom miejsca. Niestety bagażnik jest dość malutki, ale można to szybko zwiększyć poprzez przesuwanie tylnych foteli. Pojemność bagażnika nam się zwiększa. Niestety wpływa to niekorzystnie na miejsce dla osób siedzących z tyłu. No ale bardziej jest to samochód przeznaczony dla może jakiejś pary, jakiejś kobiety bądź singla. E, samochód i dla mężczyzny, i dla kobiety. Na pewno nie dla rodziny, z uwagi na jego e, niewielkie rozmiary. Mimo że kierowca i pasażer mają dużo miejsca e, dla siebie, to z tyłu dla dzieci na przykład fotelik czy wózek już niestety w tym aucie się za bardzo nie zmieszczą, więc nawet nie ma co mówić o jakichś zakupach czy jakichś na przykład, nie wiem, bagażach. Ale dla dwójki osób jak najbardziej jest to samochód e, dobry. Prowadzi się, jak mówię, bardzo fajnie, bardzo komfortowy. Jest to wersja z silnikiem jeden cztery H D I. Ten chyba sam silnik był w Fordzie Fieście, tylko że tutaj przy tej budzie, przy tej masie troszkę jest bardziej taki ospały niestety ten silnik. Nie zapewnia jakichś e, super osiągów, więc no, musimy do tego się przyzwyczaić. E, czy samochód jest ładny? E, no jakoś tak szczególnie urodziwy nie jest. Troszkę tak dziwnie wygląda. Jeszcze ten tylna część w miarę fajnie się zaczyna, a potem już tak w sumie gorzej. Ale jest to mały samochodzik na miasto, wręcz idealny. Powiem Wam szczerze. Aczkolwiek Skoda Fabia, którą mam, też z silnikiem jeden cztery, jest w kombi, ma trzy cylindry, znacznie żwawiej przyspiesza, znacznie żwawiej reaguje na gaz. Tutaj jest jakiś taki, no gdzieś może ten ciężar tego auta sprawia, że nie za bardzo chce przyspieszać. Czy jest korozja? Jakaś korozja się pojawia, na przykład na rantach koło koła, na błotniku pojawia się korozja. Progi są na szczęście całe, tak i cała podłoga. Jeżeli zauważyliście, to samochód ma inny zderzak, tak, bo miał kolizję. Brakuje też tej listwy, ona leży w samochodzie. Po prostu te zatrzaski, które tutaj były, są wyłamane i po prostu nie chcę jakoś tak byle jak tego zamocować, żeby tego nie zgubić. Tutaj też są obdrapania od maski. Auto miało Małą kolizję, ucierpiał w sumie zderzak i trochę maska. Też wgięła się ta belka wzmacniająca i to wszystko zostało zakupione, wymienione i teraz samochód się lepiej prezentuje niż po tej kolizji. Jeszcze odmaluję zderzak, więc będzie naprawdę się fajnie prezentował. Eee, ciekawostką tego Peugeota jest to, że ma na przykład takie śmieszne drzwi. One są i praktyczne, i niepraktyczne. Eee, w zależności od tego, jak na to spojrzeć. Przy tankowaniu mamy wlew z lewej strony. Po otwarciu drzwi wlew nam zniknie, musimy te drzwi zamknąć. Musimy mieć też kluczyk w sobie, bo wiadomo, to jest wszystko elektryka. Aczkolwiek też przy awarii drzwi możemy je na przykładowo sobie śmiało otworzyć ręką, więc też jakiejś tragedii nie ma, gdyby się, nie wiem, coś nie chciało otworzyć. Ale bardzo wygodnie jest wtedy, kiedy możemy sobie je zamykać z pilocika i jest to bardzo wygodne, na przykład kiedy do samochodu zmierzamy, na przykład sobie wstajemy rano, jest dość ciepło, do samochodu sobie podchodzimy, drzwi się nam otwierają, auto już się nam, że tak powiem, chłodzi, a my możemy bez trudu wsiąść. I to jest troszkę takie dziwne, bo mamy takie wrażenie, jakby tych drzwi w ogóle nie było. No ale to na początku takie wrażenie, potem się do tego można przyzwyczaić. Wielka, ogromniasta szyba, która tutaj zapewni nam ogrom widoczności. Malutkie szybki. No i ta wielka szyba boczna w drzwiach jest ogromna. Tak samo z drugiej strony. E, nie wiem jak w kwestii wypadków z tym samochodem. Jeżeli na przykład są zblokowane drzwi, to co się na przykładowo, jak, jak można je otworzyć awaryjnie, nie mam pojęcia. E, mamy dwa przyciski do właśnie otwierania i zamykania drzwi. Pasażer też taką możliwość ma, może sobie sam jak najbardziej te drzwi otworzyć. Jest też klamka w razie gdyby coś się stało. E, może nam się pojawić taki komunikat e, float door, czyli awaria drzwi. E, float się chyba mówi. Więc już ten przełącznik nie zadziała, musimy wtedy te drzwi ręcznie otwierać, a trochę siły na to potrzeba. Ale na przykład też mnie ciekawiło, czy Peugeot przewidział coś takiego, no nie wiem, ktoś nieuważny, nieostrożny sobie tutaj postawi nogę, a i sobie przykładowo te drzwi zamknie, to co tak naprawdę się stanie? No nic nie stanie. Czujniki to jakoś wychwytują i drzwi wracają do swojego e, wcześniejszego położenia, czyli nikomu krzywdy nie zrobią. Ale na przykładowo, czy działa to w drugą stronę, kiedy wyjdziemy z auta, mamy przykładowo sobie już te drzwi zamykamy z pilocika No i na przykład mamy małe dzieci, gdzieś się roztargnęliśmy, opieramy się, przykładowo dziecko stoi obok samochodu i co się stanie, kiedy te drzwi nagle się... No właśnie, tutaj te drzwi już nie mają tego e, czujnika, więc gdyby tu stało dziecko bądź coś, to po prostu te drzwi go przepchną, przewrócą, więc działa to tylko w jedną e, stronę. No i wielki minus właśnie tych drzwi. E, czy są praktyczne na mieście? Są na pewno praktyczne. No i ogólnie takie wygodne, bajeranckie, jeśli chcemy poszpanować, to jak najbardziej. Mamy taką tutaj możliwość zmiany tych e, o-ringów, <laughs> o-ringów, tych okręgów na inny kolor, na przykład na żółty. By nam się zachciało mieć żółte kolory w środku, możemy takie sobie tutaj elementy dokupić, wstawić, podmienić. Tak samo te tutaj takie dywaniki, to wszystko się tutaj ładnie ściąga i możemy sobie to zmienić na inny zupełnie e, kolor. Na przykład pod kolor auta. Nawet możemy zrobić to właśnie z środkami foteli. Są tutaj takie zameczki, możemy te środki sobie odpiąć i zamienić na inne. Tak samo na boczkach drzwiowych to wszystko się elegancko ściąga. Nie będę tego teraz szarpał, ale jest to do wykonania. Schowek jest dość duży jak na takie samochody. Zobaczcie. Książka serwisowa się mieści. Jakiś napój jest klimatyzowany, jest nawet wyłącznik poduszki powietrznej, także dziecko możemy spokojnie przewozić z przodu tyłem do jazdy. Mamy komputer pokładowy. Odpalimy go sobie. Niech nam pokaże. Zaraz go odpalimy sobie. Komputer pokładowy znany z Citroena C pięć, z Peugeotów różnej maści, który nam mówi o zasięgu, jaki mam na tym, na paliwie obecnym. No to co przejechaliśmy, średnie spalanie, widać sześć litrów, to jest taki cykl bardziej po mieście, więc to się tak oscyluje właśnie w sześciu litrach. Chyba jak na miasto to nie jest duży taki samochód. Na trasie zeszło do czterech i pół, także to jest też dobry wynik. No i data tam to tak ogólnie ciekawszych informacji nie ma, no możemy też jeszcze robić sobie głośniej, ciszej, no i wyszukiwać też stacji radiowej. E, mamy tutaj radio na C D K. Znany pewnie z wielu Peugeotów, to radyjko jest popularne, proste w obsłudze. Tak naprawdę mamy tutaj ten joystick do obsługi całego radia, więc nie musimy nawet tutaj się gdzieś tam e, szperać. Niżej mamy klimatyzację, sterowanie nadmuchem, temperaturą silnika, wyłączenie E S P, zamykanie od środka drzwi, wyłączenie też czujników parkingowych. Mamy dość, mamy tu jeszcze na, chyba na monety są jakieś e, miejsce, no i na kartę, przypuszczam, płatniczą. Mamy raz, dwa i w sumie trzy uchwyty na, na jakiś kubek. Wielką wadą są te przyciski, ponieważ one sterują e, szybami. Kiedy są drzwi otwarte, tak jak teraz, nie ma szans otworzyć szyby, no bo nie ma połączenia e, z szybą. A bez sensu otwierać szybę, skoro tak są drzwi otwarte na rozciąż.
Eee, no i wracam do tych szyb. Podczas jazdy intuicyjnie sięgamy tutaj, naprawdę. Próbujemy opuszczać szybę właśnie tymi przełącznikami, bo te ikonki są bardzo podobne, no i bardzo mylą niestety. I wydaje nam się, ja do tej pory jeszcze nie mogę się to przestawić na to, że właśnie to nie jest od szyb, tylko to jest właśnie od, yy, od, od, od drzwi. Na przykład yy, nie otworzymy drzwi podczas jazdy i też drzwi nie zamkniemy podczas jazdy, kiedy je nie zamkniemy. Możemy ruszyć bez zamkniętych drzwi i ich potem nie zamkniemy, musimy zatrzymać i dopiero wtedy nam, że tak powiem, komputer pozwoli je zamknąć. Przy takich małych prędkościach jeszcze możemy je zamknąć, ale jak się bardziej rozpędzimy, to już nie ma szansy. Eee, no i właśnie te przyciski się tutaj mylą, no tak niestety wyszło. Jeśli chodzi o wspomaganie, to jest ono elektryczne. Nawet nie wiedziałem, że ma elektryczne wspomaganie, dopóki nie przestało działać, ale teraz działa, bo przestało działać przez jakiś czas i szukałem w sumie płynu od wspomagania, ale potem patrzę, że kurczę, nie ma nic takiego. Więc coś tu się nie tak. No i ma elektryczne wspomaganie, które działa bardzo lekko, naprawdę płynnie, nie ma tutaj żadnych oporów. Zegary są bardzo proste, powiem wam, prawie symetryczne, bardzo ładnie wyglądające. Stan paliwa, prędkość, obroty, kontrolki ostrzegawcze, e, przebieg. To jest taki. No i licznik dzienny i to wszystko. I to mamy do przyciemniania jasności. E, tutaj mamy sterowanie elektrycznymi szybami. Dalej mamy regulację świateł. I właśnie z przodu byłoby to wszystko. Ten słupek e, troszkę przeszkadza na rondach, na skrzyżowaniach, troszkę zasłania odbiór widoczności, ale ogólnie nie ma tragedii. Najgorsze co tutaj jest, to są lusterka, w których naprawdę bardzo mało widać, szczególnie z prawej strony, gdzie mamy tak duży martwy punkt, że musimy za każdym razem się oglądać, czy na pewno tam jakiegoś samochodu nie ma, bo wierzcie mi, nie widać w tym lusterku praktycznie nic. Nie sposób go jakoś ustawić tak, żeby e, było więcej widać. No niestety gdzieś takaś taka wada. E, też zobaczyłem, że ten samochód ma taką fajną e, naklejkę tutaj, informującą nas o tym, żebyśmy zamknęli samochód podczas mycia auta na myjni automatycznej. No może było tak, że zdarzały się przypadki, gdzie auto się otwierało i niestety no troszkę się tu wnętrze zmoczyło. Może tak było. Zobaczmy pod przedział silnikowy. Teraz sobie fajnie silniczek pracuje. Ogólnie bardzo ładna praca. Nie można się tutaj jakoś czepić.
Tak pracuje dieselek e, współpracy Peugeota, koncernu P S A i, i, i chyba Forda, więc ten silnik ogólnie słynie właśnie z niskiej awaryjności, małego spalania, więc naprawdę jest dość fajnym silnikiem. No ale w tej budzie niestety troszkę paliwa, paliwa, troszkę czasu na rozpędzenie potrzebuje. Z tyłu, może go zgaszę. W końcu ropa siedem złotych ponad za litr. A najciekawsze jest to, że dojdę z tematu, że miałem taką fajną przygodę. Podjeżdżałem sobie na C P N, pan się pyta mnie, czy do pełna. Ja mówię, że tak, do pełna, za pięćdziesiąt złotych poproszę. No i tak się dziwnie spojrzał, no ale gdzieś tam się szykuje do tankowania. Otworzyłem mu wlew i powtarzam, że chcę tylko za pięćdziesiąt złotych. Mówię, po pięćdziesiąt, za pięćdziesiąt złotych poproszę. Okej, no i poszedłem sobie płacić. Podchodzę do pani, mówię, że będę płacił tam za pięćdziesiąt złotych była ropa. Okej. Czekam, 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 czekamy, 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 czekamy. I pani się pyta, za ile pan chciał zatankować? Ja mówię, że za pięćdziesiąt złotych, hmm, bo tam już jest sto osiemdziesiąt. No i wyłączyła dystrybutor. Przyszedł pan z obsługi, mówił, że dystrybutor się wyłączył. No i pani się go pyta, za ile pan miał zatankować? Mówi, że do pełna miał zatankować. Ja mówię, nie, proszę pana, miał pan zatankować za pięć dych. No i tak się stało, że zapłaciłem ostatecznie pięćdziesiąt złotych, bo powiedziałem, że nie będę płacił za czyjeś błędy. No i miałem ponad praktycznie cały zbiornik w Skodzie Fabii za pięć dych. Także no, stawka bardzo śmieszna. Polecam tankować w Słupsku. E, przy ulicy, to jest chyba Gancarska, jest Orlen. Polecam <laughs> powiedzieć za pięćdziesiąt do pełna. Gość zatankuje do pełna. No, nie, nie strzaił żartu. Naj, na, na, najgorsze jest to, że powiedziałem mu jeszcze ostatecznie, bo tak czułem, że właśnie nie zrozumiał tego, że poproszę tylko za pięćdziesiąt złotych. No, no i miałem, mam cały zbiornik w sumie w Skodzie za pięć dych, także tam jest czterdzieści pięć litrów, za pięć dych, no to sobie podzielcie, ile to wyszło za litr. Tu mamy fotele, one są ogólnie regulowane, możemy sobie tutaj przód, tył, w zależności tam od, od potrzeb. Mamy też takie o kolejne uchwyty na, na, na kubeczek, na kawkę, jakiś tam schoweczek, głośniczki, pasy bezpieczeństwa. I ogólnie z tyłu, jak sobie tak już wyjdziemy, mówiłem, tą listę mam, trzymam ją cały czas, niech leży. Jak sobie już tu wyjdziemy i sobie ocenimy fotel, to mamy bardzo dużo miejsca nad głową, to jest ogrom miejsca nad głową. Mamy wyższą pozycję, zobaczcie, ogólnie fotel jest osunięty no maksymalnie do tyłu, ten tylni, przedni jest pode mnie i mam jeszcze naprawdę dużo miejsca na nogi. I co ciekawe, jest bardzo fajna widoczność, właśnie musimy trochę wyżej, tak jak właśnie w Citroenie X M kiedyś było, że siedzimy znacznie wyżej, dzięki temu no więcej widzimy, jak nam się lepiej podróżuje. Mamy zagłóweczki, które możemy sobie tutaj fajnie podnieść i nawet pod tymi nogami, pod tym dywanikiem, nie wiem po co w sumie i dlaczego, jest kolejny schowek. Oczywiście symetrycznie, z drugiej strony to samo. Nie wiem, czy tam można fajki szmuglować, czy alkohol.
No ale jest taka dziura, nie wiem po co. Może to jest jakiś otwór serwisowy, w co wątpię. No ale jeżeli ktoś wie, to bardzo będę wdzięczny, jak ktoś podpowie, po co ta dziura jest. Jest, jest. Więc z tyłu dwie osoby na pewno będą fajnie podróżować. Słuchajcie, to rzadko w recenzji bywa, żebym pokazał swoją twarz, ale zobaczcie, ile jest tutaj miejsca nad głową. Jest ogrom. Jest dość wygodnie, można sobie tutaj rączkę podłożyć, pasy sobie przepiąć i podróżować w fajnych, komfortowych warunkach. Nie wiem, jak chodzi o strefę zgniotu, bo siedzimy praktycznie w bagażniku już, a więc jeśli ktoś tam tutaj przydzwoni z tyłu, to może być naprawdę nieciekawie. A wysiadanie z tego samochodu jest jak w każdym aucie dwudrzwiowym <laughs> zawsze wielkim wyzwaniem, bo nie wiadomo w sumie czego się złapać, żeby z tego auta wyjść. A skoro byliśmy przy bagażniku, to byśmy, musimy go pokazać. Koło, tak jak w Peugeotikach, jak we Francuzach, jest tutaj schowane. I to jest, to jest ogólnie i fajne, i złe. Fajne dlatego, że jak podróżujemy tylko w tym samochodzie, to nie ma nic wspólnego z bagażami, bo zobaczcie, przy tym ustawieniu foteli, no tutaj nic nie wejdzie tak naprawdę. Ja wezmę tą listwę boczną, która jest, znaczy jest tą przednią, i tak ją tu położę, to macie mniej więcej obraz, jak wielki jest bagażnik. Gaśnica zajmuje praktycznie za bagażnik. Możemy ten bagażnik sobie tutaj zwiększyć. Te fotele też można w sumie fajnie odpiąć i jeszcze bardziej tą przestrzeń zwiększyć. Więc zobaczcie, nawet usuwając te fotele, mamy dość spory bagażnik i już możemy więcej zabrać. Ale jeszcze bardziej możemy pójść do przodu i na przykład, bo z tej strony to można zrobić, nie wiem. O, tylko czekajcie, to jakoś tak. To zrobimy tak. I tak. I mamy jeszcze większy bagażnik. Typowe w Peugeocie rozwiązanie. W trzysta siódemce też takie było. E, tylko w trzysta siedem mogliśmy te fotele też zmieniać, ich konfigurację. Tutaj <laughs> nie mamy nawet miejsca na to, żeby to zrobić. Wiecie? Ok, no to Wam pokazałem, jak to działa. Brakuje tej półki takiej, niestety. Ktoś się zajumał. Auto ma czujniki parkowania z tyłu, klimatyzację, która nie działa, niestety. Yy, ma wspomaganie, ma poduszki powietrzne, kurtyny tutaj przy drzwiach, także nie dość bezpieczny samochód. Ogólnie bardzo ciekawy. Tu ma tam jeszcze pamiątkę po tej kolizji, gdzie tutaj też się samochód oparł. Muszę to po prostu zrobić jeszcze przed sprzedażą. Tak, zajmuję się sprzedażą samochodów. Staram się przywracać do życia i tak samo tego Peugeota udało mi się przywrócić do życia i niedługo znajdzie nowego nabywcę.
No, wygląda ładnie, nie jest źle, mogło być troszkę lepiej, ale jak na mieszczucha z roku dwa tysiące piątego z takimi drzwiami to naprawdę niezły, niezły e, samochodzik. I z tym silniczkiem też w sumie daje sobie, daje radę, dlatego na tym kanale jest, bo to wszystko daje radę. No i dobra, to było chyba wszystko o tym samochodzie, co chciałem powiedzieć. Jeżeli macie okazję taki samochód kupić, to polecam. Dla kogoś, kto jest właśnie sam, szuka fajnego, ciekawego samochodu, wyróżniającego się z tłumu, to na pewno taki Peugeot e, się wyróżnia. Właśnie przez te drzwi bajeranckie. Robią fajną furorę, zdziwienie innych, bo wiadomo, nie każdy gdzieś tam tą motoryzację śledzi, nie każdy tą motoryzację zna i nie każdy samochód kojarzy. To samochód samochód niektórych, tak? I tym fajnym, takim spokojnym akcentem dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, komentujcie, lajkujcie, bo to dzięki Wam tak naprawdę kanał się rozwija, a im więcej Was będzie, tym więcej będzie tu samochodów i więcej będzie można o nich mówić. To dziękuję za wszystko, za uwagę, cześć i pozdrawiam.